Cześć moje chłopaki. Słuchajcie, jestem w pracy, ale coś chciałem wam pokazać. Wiecie co? Na terenie tego zakładu, gdzie pracuję, jest wiatrak. Także stoję tutaj blisko pod tym wiatrakiem. Dzisiaj wieje trochę wiatr i ten wiatrak się fajnie kręci. Pokażę wam, jak to wygląda, dobrze? Zobaczcie, tu jest taka wysepka. O tutaj, także samochody muszą jeździć wokół tej wysepki. Tam jest taka właśnie metalowa kolumna. I zobaczcie, jakie to jest wysokie, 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 wysokie. Ha, i te skrzydła się tak właśnie kręcą i produkują prąd. Tam jest jakaś prądnica na górze. Jak się kręci, to się produkuje tam prąd. I to wiecie co, to się może tak odwracać ta głowica w zależności od tego, skąd wieje wiatr. Także tu może podejdziemy jeszcze bliżej, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Pokażę wam jeszcze z drugiej strony wejście, dobrze? O, tu jest taki symbol, zobaczcie. A, uwaga. Pisze ten, uwaga, może mogą spadać sople lodowe. Zobaczcie. Tu są takie śruby, co przymocowują ten wiatrak do dołu, do betonu, żeby nie odpadł. To są takie schodki i drzwi są zamknięte, ale tam tymi drzwiami można wejść w środku do góry. To ludzie, którzy naprawiają takie wiatraki, wchodzą. No i tutaj, zobaczcie, jest taka informacja, że ci, co będą tam wchodzić, naprawiać, to muszą mieć specjalną uprząż, przywiązać się do liny, a żeby nie spaść, muszą mieć buty takie robocze, ochronne i kask. Wiecie? To zobaczycie, zobaczcie, jakie to jest wielkie. No. Jeszcze zobaczę, przejdziemy z drugiej strony. Wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie. O, niezłe, co? Tyle moje bąble spod wiatraka. Kocham was, buziaki. Pa!